Ej!
Podejdziemy jeszcze z proboszczem, jak oni grają i tutaj zrobimy.
Pozwolicie, że zabiorę głos z pominięciem zgody pani dyrektor i pana Darka. No ale myślę, że mi wybaczą. Proszę państwa, to już było. Chcemy zagrać takiego marsza specjalnego, który był pisany dzisiaj do nocy, specjalnie dla górników. Także specjalnie dla górników, a później będzie, to powiemy dalej. Na razie marszyka zagramy, proszę. Nie trzeba, jeszcze nie trzeba. Raz i...
Brawo!
Tak nam sprzyja górnikom, że po raz kolejny mamy Barbórkę pięknie obchodzoną. Ksiądz proboszcz jest dla nas bardzo przyjazny, tak jak widać gościnny. Każdego roku dodajemy coś, jakiś element, my się rozwijamy. Ze Sławkiem rozmawialiśmy, że w kościele było dużo ludzi, mało. To są wszystko wartości względne. Także i jeszcze kilka słów, to jest górnicze święto, ale przede wszystkim ogromne podziękowania dla pani Uli Maślanka, pani Urszuli, która większość tych wypieków, większość tych rzeczy to jest jej zasługa. Serdeczne podziękowanie dla pani Maryli Rurasz, której nie ma tu dzisiaj ze względu na chorobę, której wypieki i pewne <laughs> rzeczy też się tutaj znajdują. No i serdecznie dziękuję pani Maryli Hernik, mojej żonie, która
Dla pani Marysi Hernik, której wypieki.
My dziękujemy Państwu Piotrowskim, że tak pięknie tą tradycję utrzymują.
dalej, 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 dalej coś tam napiekły. Myślę, że każdego roku będziemy się jakoś rozwijać, dodawać jakiś element i tak dalej, będzie nas coraz więcej. Ale naprawdę serdecznie dzięki panu księdzu proboszczowi. Jeżeli nie będzie proboszcza, jeżeli nie będzie kościoła, to co to wszystko znaczy? To nie ma znaczenia.
Ale proboszczowi pasuje ten mundurek też.
Ale musi... Ja no patrzę, żeby te czako ubrać, ale nie ma.
Na przyszły rok załatwimy na stałe.
To znaczy, ogromne dzięki, że jesteście i bardzo mocno zapraszam, żebyście kultywowali tą tradycję, bo był taki moment, kiedy jakoś to nam siadało. Potem świętej pamięci Jurek jeszcze próbował to wszystko to reanimować, a tak,
On to zaczął w tej parafii, trzeba księdzu powiedzieć, że on to zaczął w 90.
to był taki fascynat, no w ogóle rodziny i górnictwa.
latach. Tak, był pierwszy raz z orkiestrą.
No ale potem Bogu dzięki przeszło to w dobre ręce pani Marysi i pana Darka i oni to animują.
Pamiętamy, pamiętamy.
Dziękuję i prosimy o jeszcze.
No bo się wtedy zaczęło.
No, ja mam pomysł nawet,
Ja kiedyś...
Raz za miesiąc.
jak się rozwijać za rok, wiesz?
O, ksiądz.
Robimy mszę jeden na kulik.
Też dobre, też dobre.